Hej, cześć, witajcie w nowym filmie Zara mierzymy. Wchodzimy właśnie do środka i widzimy tu już na samym wejściu mnóstwo nowości, czuć wiosnę. Zobaczcie, błękity i pudrowe róże. Bardzo dużo tego koloru było, bardzo dużo bieli, beżu, właśnie pudrowego różu, jeansu, błękitu. Witam się z Wami z przymierzalni, szybki outfit, sweterek z Mark & Spencer, jeansy H&M, Mom Jeans, buty Reeboka i tu Wam pokazuję, co dzisiaj będziemy mierzyć, a będą naprawdę mega perełeczki. Będą sukienki, będą kurtki, będą jeansy, będzie wiosennie, także zapraszam. Na pierwszy rzut to jest sukienko tunika, tak bym to nazwała, w zasadzie sukienka z brązowym paskiem, biała, ze złotymi guzikami, zobaczcie, tak się prezentuje. Wybrałam rozmiar L, 55,99 funta. Oczywiście będziecie mieli wszystkie ceny w polskiej walucie, z polskiej Zary. No i tutaj już mam ją na sobie, tak się prezentuje, zobaczcie. Bardzo ładna, tu są prawdziwe kieszenie, nie żadne atrapy. Piękne, maleńkie, złote guziczki. Ten brązowy pasek ze złotą klamerką, no niestety go nie mogę dać na środek, bo to zabezpieczenie trzyma. Nawet do adidasów, zobaczcie. Czy do baletek, czy do sandałków. Do tego jakaś kurtka jeansowa, rękawek podwinięty. No i właśnie blokuje tak bardzo to zabezpieczenie, ale no naprawdę wygląda fajnie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Myślę, że na te cieplejsze dni, na wiosnę, na lato naprawdę bardzo fajnie się sprawdzi. I do pracy, i na co dzień, i na sportowo, i na elegancko. Także to jest stylizacja numer 1. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja jestem zachwycona. Naprawdę jest ekstra. Także kochani, lecimy z następną rzeczą. Kolejna rzecz, Elka, cena 19,99 i to jest po prostu kosmos. To jest piękna, prążkowana, taka mega prążkowana, jasno-beżowa, bo to nie jest ecru, to jest taki jasny beż, tak bym to nazwała, light beige, coś takiego, obcisła sukienka. To jest dziwne, że tu z przodu jest jakby wyższa niż z tyłu, gdzie z tyłu jest metka, a pod szyją jest troszeczkę wyżej, prążkowana na ramionczkach, długa, bardzo opięta. Tu jest to takie, wiecie, ala jeszcze ochrona do biustu, żeby tam nic nie prześwitywało, ale nawet nie wiem, czy XL by nie była lepsza. No ona, no troszeczkę przybrudzona. Ma być taka opięta. Taki jest fason tej niby sukienki. Zobaczcie, na przykład jakaś bielizna bezszwowa, do tego adidasy, ramoneska albo kurtka jeansowa. Zaraz zobaczycie ramoneskę do tego, to jest po prostu No to jest dzisiaj, ten outfit wygrywa po prostu wszystko. Jestem bez make-upu, także musicie mi to wybaczyć. <laughs> Zero make-upu, sauté na twarzy. Także tak się prezentuje ta sukienka na lato, ale też na chłodniejsze dni, na przykład do jakiejś ramoneski, czy właśnie kurtki jeansowej, albo nawet sobie na to jakieś, nie wiem, zarzucić marynarkę, żakiet, sweterek, bolerko. Myślę, że może wyglądać fajnie. Kolejna rzecz właśnie to będzie 59,99, rozmiar M. Po prostu genialna ramoneska. Zobaczcie tą fakturę. Kieszenie, srebrne suwaki, taka masywna, motocyklowa. Przy rękawach żadnych suwaków nie ma. I no zobaczcie to. No to jest po prostu, ten outfit wygrywa wszystkie filmy. Naprawdę. Wszystko dzisiaj wygrywa ten outfit. Ta ramoneska jest genialna. Z tą sukienką wygląda ekstra. Światło w Zarze no niestety nie sprzyja. Takie są szerokie rękawy ku górze. Myślę, że ta M-ka jest idealna. Troszeczkę jest krótsza niż ta moja na przykład czarna ramoneska albo klasyczna ramoneska. Ale no jest genialna. Kolor jest fantastyczny. To jeszcze jest podszewka pod spodem, też beżowa. Ale z tą sukienką, no to wygląda jakiś obłęd. Do tego adidasy albo na przykład jakieś, nie wiem, baletki, półbuty, mokasyny na wiosnę. Zobaczcie, kieszonki. No nie, ja muszę mieć tą ramoneskę, ja ją na pewno sobie zamówię, bo wygląda rewelacyjnie, bo myślę, że czarna jest fajna, bo to jest klasyk, ale taka beżowa, no na wiosnę to jest po prostu must have. Genialna. Jestem zachwycona. I zobaczcie, z adidaskami, no też wygląda mega. No ten outfit wygrywa dzisiaj wszystko. Także ja jestem po prostu na 100% na tak. Kolejna rzecz to jest jeansowa sukienka. Słuchajcie, ciekawostka taka. Przy rękawach jest guziczek, cała z góry do dołu guziki, na pupie kieszenie, co jest dziwne, jak w spodniach. Także tak się to prezentuje. Cena 49,99 funta, ponieważ jesteśmy w Anglii, w angielskiej Zarze, oczywiście ceny będą polskie, z polskiej Zary. No i tak się prezentuje na mnie. Fajna, powiem Wam, naprawdę, na wiosnę, prawdziwe kieszenie, żadne atrapy, do tego adidasy, do tego baletki, trampeczki, o, trampki na przykład, konwersy, no genialnie. Guziki tak ma, jak widzicie, przed kolana i to jest wszystko, ale naprawdę wygląda genialnie ta sukienka. Jak będzie ciepło, jakaś fajna torebka, na przykład koszyk, albo po prostu jakaś płócienna, Me and Bags, albo jakaś, wiecie, taka szmaciana torba, jakieś trampeczki i lecimy w miasto. Nie mamy się w co ubrać, zakładamy taką sukienkę i po prostu no rewelka.
Nawet nie musimy jej zapinać, ponieważ można by było pod spodem sobie założyć jakiś biały top. No i myślę, że wygląda fantastycznie. Jak Wam się podoba? Dajcie znać koniecznie. No ja jestem zachwycona. No i ten kolor jeansu jest naprawdę fajny, taki jasny. Także to jest kolejna stylówka. 25,99 to jest koszula niebieska w białe paski. I do tego mamy jeansy 35,99. To są, słuchajcie, jeansy w rozmiarze 38. To nie są żadne mom jeans, także tu widzicie nazwę. Tu Wam jeszcze pokazuję, o, nogawki były zawinięte, tu widzicie nazwę tych jeansów. Ja wybrałam rozmiar 38, to są coś w stylu mom jeans. O, tu widzicie tą koszulę, ja ją sobie rozpięłam. Tak troszkę wystylizowałam, podwinęłam troszkę rękawy. To jest taka ala lniana, taka płócienna, no bardzo dużo w każdej sieciówce jest właśnie błękitów, białe paski. No i tak się prezentują te jeansy. One są jakby luźniejsze trochę od mom jeans, bo jeszcze bardziej luźne w udach. Nogawka koniecznie dla mnie podwinięta, a właśnie do tego adidaski, czy trampki, czy jakieś mokasyny. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Tak na luzie. Myślę, jakaś do tego fajna biżuteria, na przykład właśnie ramoneska, czy jakaś marynarka i wygląda to świetnie, albo po prostu na weekend. Jestem jak najbardziej na tak. Jeansy są bardzo wygodne, ten 38 jest dla mnie naprawdę jak 40, ponieważ ja zawsze przeważnie w Zarze noszę rozmiar 40, ale wygląda fenomenalnie. No i ta koszula jeszcze Wam wyciągam, jak wygląda właśnie wyjęta. To jest taka zwykła, luźna koszula, taki worek, ale no wygląda no świetnie. Myślę do jeansów, czy do białych spodni, czy nawet do spódnicy. Super. No i kolejna rzecz, 35,99 funta, wybrałam rozmiar 40, są to takie bardzo szerokie, bardzo długie, beżowe spodnie, tu widzimy, długie, proste, takie no aż rozszerzane. I do tego będzie kurtka, cena 49,99, rozmiar MK. To jest taka jakby ala kurtka na ryby, <laughs> tak bym to nazwała, taka wiecie, przeciwdeszczowa, oliwkowa, taka khaki, coś takiego. Kaptur fajny, z takim ala daszkiem, zobaczcie, ściągaczem ma ta kurteczka też na dole, zapinana jest na takie pineski, rękawki z gumeczką, rękawy są wykończone gumką, kieszenie są prawdziwe, właśnie ściągacze są po bokach. I zobaczcie, jak z tym beżem ona się pięknie prezentuje, naprawdę, jeszcze zaraz Wam ją ściągnę, żebyście zobaczyli, jak wygląda ściągnięta. No wygląda fenomenalnie, jest przedłużona z tyłu, a z przodu ciut krótsza. No i tak wyglądają te dżinsy, bardzo wysokie stanem, bardzo długie, naprawdę do wielu stylizacji myślę będą pasowały. Także tak to się prezentuje z adidaskami, ale myślę, że do wielu innych butów też będzie fajnie wyglądać. Także kochani, tak to wyglądało dzisiaj, to mierzymy.
Jeszcze Wam zaraz ściągnę tą kurteczkę. O, tu widzicie, jak wygląda ściągnięta, także nic Wam nie odstaje, także genialna na przykład zamiast ramoneski. Także dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Koniecznie zostawcie ślad po sobie w formie komentarza. Zasubskrybuj, jeżeli chcesz być na bieżąco. No i się z Wami żegnam, buziaki, i zapraszam Was do kolejnych filmów. Ściskam Was serdecznie i dziękuję, że poświęciliście swój cenny czas. Buźka, Basia Fit Beauty, pozdrawiam, pa pa.